Cześć, zapraszam Was do dziewiętnastej lekcji z serii Język Niemiecki od poziomu A zero. Dzisiaj powiemy sobie o czasie przeszłym, zdaniach w czasie przeszłym z czasownikami modalnymi. Tutaj mamy nasze czasowniki modalne, które poznaliśmy już we wcześniejszych lekcjach, ale e, mówiliśmy sobie o nich w kontekście zdań twierdzących i pytających w czasie teraźniejszym. Dzisiaj powiemy sobie, jak tworzyć zdania w czasie przeszłym właśnie z tymi czasownikami modalnymi. Jeżeli chcemy powiedzieć zdanie w czasie przeszłym, na przykład ja musiałam ugotować zupę, przeanalizujmy sobie najpierw to zdanie w języku polskim. Ym, widzimy, że, yy, że czasownik modalny musiałam jest odmieniony przez osobę, przez podmiot yy, i on występuje w czasie przeszłym. Musiałam. A ugotować, drugi nasz czasownik, występuje w bezokoliczniku, jest nieodmieniony przez osobę. Podobna sytuacja była w zdaniach z czasownikami modalnymi w czasie teraźniejszym. Mówiliśmy sobie, ja muszę ugotować zupę. Ugotować zupę. Sytuacja wyglądała tak, że czasownik modalny muszę odmienialiśmy przez podmiot, przez osobę, zaś drugi czasownik w bezokoliczniku znajdował się na końcu naszego zdania. Czyli to zdanie w czasie teraźniejszym z czasownikiem modalnym wyglądało następująco. Ich muss eine Suppe i na końcu bezokolicznik, czyli kochen. I teraz praktycznie ten schemat możemy sobie przełożyć na zdania z czasownikiem modalnym w czasie przeszłym, czyli również czasownik modalny będzie odmieniony, a drugi czasownik znajdzie się na końcu. Ale jak odmienić ten czasownik modalny, bo to on wystąpi w czasie przeszłym. I tutaj w tej tabeli widzimy właśnie odmianę czasowników modalnych w czasie przeszłym. Jednak jest pewna zasada, w jaki sposób właśnie tworzymy czas przeszły od czasowników modalnych. Weźmy sobie na przykład czasownik müssen.
Odcinamy umlaut, jeśli on jest, odcinamy końcówkę n i dodajemy końcówkę t. I to jest nasza forma wyjściowa, czyli musste. I to musste wystąpi przy osobie ich, czyli ich musste, a przy du dodajemy dodatkowo końcówkę st, tak jak do czasowników w czasie teraźniejszym, czyli du musstest. Er, sie, es, ponownie jest ta sama forma co przy ich, czyli musste. Wir mussten, końcówka n, ihr musstet, dodatkowo końcówka t i sie, sie mussten, dodatkowo końcówka n. I w ten sposób sami tworzymy czas przeszły od czasowników modalnych. W ten sam sposób mm, odmienimy wollen, tylko że tu nie ma umlautu, więc odcinamy samą końcówkę n. Zostaje nam temat czasownika, czyli woll, i do tego woll dodajemy końcówkę t. Wollte. Ich wollte, du wolltest, er, sie, es wollte, wir wollten, ihr wolltet, sie, sie wollten. Ta sama sytuacja z können. Odcinamy umlaut, odcinamy końcówkę n, dodajemy t. Ich konnte, du konntest, er, sie, es konnte, wir konnten, ihr konntet, sie, sie konnten. Sollen odcinamy n, dodajemy t. Ich sollte, du solltest, er, sie, es sollte, wir sollten, ihr solltet, sie sollten. Przy mögen tu jest sytuacja bardziej nieregularna, ponieważ mamy ich mochte, du mochtest, er, sie, es mochte, wir mochten, ihr mochtet, sie, sie mochten, ale wystarczy zapamiętać tą, um, tą wyjściową formę, czyli mochte, i końcówki wyglądają tak samo jak w pozostałych czasownikach modalnych. Wiedząc już, jak odmienia się czasownik modalny w czasie przeszłym, możemy przetłumaczyć sobie to nasze zdanie: ja musiałam ugotować zupę. Najpierw y, pojawi się podmiot, osoba, czyli ich. Następnie właśnie to musiałam, czyli szukamy sobie czasownika musieć, wiemy, że to jest müssen i mamy ich musste, czyli ja musiałam. Ich musste. Teraz reszta zdania, pozostała część zdania, czyli eine Suppe i na końcu wystąpi bezokolicznik, czyli kochen. Ich musste eine Suppe kochen. Jak widzicie, w zdaniach w czasie przeszłym z czasownikiem modalnym nie ma czasownika posiłkowego, nie ma czasownika haben lub sein. Tutaj tworzymy czas przeszły z czasownikiem modalnym od czasu przeszłego imperfekt.
I, i ten, jakby ten czas jest znacznie częściej używany, jeśli chodzi właśnie o użycie czasowników modalnych w czasie przeszłym. Czyli nie mamy tutaj czasownika posiłkowego. Nie mamy haben ani sein. Ten czasownik modalny pokazuje nam już, że to jest czas przeszły, że mówimy w czasie przeszłym, a na końcu pojawi się bezokolicznik. Jeśli chodzi o tworzenie pytań, pytań e, otwartych, czyli z pytajnikiem, i pytań zamkniętych, czyli z czy, e, to tworzymy w ten sam sposób jak pytania otwarte i zamknięte w czasie teraźniejszym z czasownikiem modalnym, e, czyli e, jeżeli chcemy na przykład powiedzieć, czy ty musiałaś ugotować zupę, jeżeli mamy pytanie zamknięte, czyli z czy, to zaczynamy oczywiście od czasownika, dlatego zaczniemy od musstest, ponieważ mamy osobę ty, więc widzimy, że müssen w czasie przeszłym odmienia się musstest przez osobę ty. Musstest du eine Suppe kochen? Czy ty musiałaś, musiałeś ugotować zupę? Jest to pytanie zamknięte, czyli możemy na nie odpowiedzieć tak, ja musiałam ugotować zupę, albo nie, ja nie musiałam ugotować zupy. Ja, ich musste eine Suppe kochen. Ich musste eine Suppe kochen. Mamy również pytania otwarte, czyli te z pytajnikiem. Możemy zapytać na przykład, co musiałaś ugotować? Czyli co najpierw się pojawi? Was, następnie czasownik modalny odpowiednio odmieniony oczywiście w czasie przeszłym, czyli was musstest. Po czasowniku modalnym pojawi się podmiot, czyli du, was musstest du i na końcu bezokolicznik kochen. Was musstest du kochen? Co musiałaś ugotować? Ich musste eine Suppe kochen. Musiałam ugotować zupę. W ten sposób tworzymy zdania w czasie przeszłym z czasownikiem modalnym. Porównajmy sobie zatem zdania z czasownikiem modalnym w czasie teraźniejszym oraz zdania z czasownikiem modalnym w czasie przeszłym. Mamy trzy typy zdań. Zdanie twierdzące, zdanie pytające zamknięte, czyli z czy, oraz zdanie pytające, e, pytanie zamknie-, otwarte, czyli e, to pytanie z pytajnikiem.
Tutaj mamy zdania w czasie teraźniejszym, a tu w czasie przeszłym. Pierwsze zdanie, ja chcę iść do kina, a zdanie w czasie przeszłym, ja chciałam pójść do kina. Ja chcę chcieć, czyli wybierzemy czasownik modalny wollen. Pamiętamy, że czasowniki modalne odmieniają się w czasie teraźniejszym w sposób nieregularny. Odmiana czasownika wollen to ich will, du willst, er sie es will, wir wollen, ihr wollt, sie sie wollen. E, czyli tutaj będzie ich will. Ja chcę, ich will. E, teraz będzie reszta zdania, pozostała część zdania, czyli do kina, do budynków, do instytucji używamy przyimka in. Jeżeli mamy ruch, to in łączy się z akuzatywem, biernikiem, czyli będzie in das Kino. Możemy w skrócie powiedzieć ins Kino. I na końcu pojawi się bezokolicznik, czyli iść, pójść, gehen. To samo zdanie, tylko że w czasie przeszłym. Sprawdzamy, jak odmienia nam się czasownik wollen w czasie przeszłym, ale wiemy, że możemy utworzyć sami tą formę czasu przeszłego od czasowników modalnych, odcinając końcówkę n i dorzucając końcówkę t, czyli ich wollte, ja chciałam, ich wollte. Reszta zdania, czyli ins Kino i na końcu gehen. Teraz mamy pytanie zamknięte, czy Ty chcesz pójść do kina? Zaczynamy te pytania z czy, zaczynamy od czasownika, od czasownika modalnego, czyli czy Ty chcesz, najpierw pojawi się willst, teraz podmiot, czyli du, willst du, do kina, ins Kino i na końcu bezokolicznik, czyli gehen. Willst du ins Kino gehen? Czy chcesz pójść do kina? I zdanie w czasie przeszłym, czy Ty chciałaś pójść do kina? Wollen odpowiednio odmieniamy w czasie przeszłym, czyli wolltest du. Teraz reszta zdania, wolltest du ins Kino i na końcu bezokolicznik gehen. Wolltest du ins Kino gehen? Czy Ty chciałaś pójść do kina? I pytanie otwarte, kiedy chcesz pójść do kina? Zaczynamy od pytajnika, czyli od wann. Wann. Teraz pojawi się czasownik modalny, odpowiednio odmieniony. Wann willst du ins Kino gehen? Kiedy chcesz pójść do kina? I kiedy chciałaś pójść do kina, czyli zdanie z czasownikiem modalnym w czasie przeszłym, zdanie pytające, wann Wolltest, pojawi się teraz podmiot, wolltest du, reszta zdania, ins Kino i na końcu bezokolicznik gehen. Wann wolltest du ins Kino gehen? Jak widzicie, zdania z czasownikiem modalnym w czasie teraźniejszym i w czasie przeszłym różnią się tylko formą czasownika modalnego. I to on pokazuje nam, czy mówimy w czasie teraźniejszym, czy w czasie przeszłym. I to wszystko w dzisiejszej lekcji. Zapraszam do kolejnej.